Wędkarstwo karpiowe nie za miliony zaprasza na film. Niech karpiowa moc będzie z wami.
Witajcie moi drodzy widzowie na kanale Wędkarstwo Karpiowe nie za miliony. Przede mną kolejny wypad na rybki. Tym razem znajduję się nad Śląską Wisłą, Jankowice. Jestem wraz z moim tatą i będziemy próbować dzisiaj złowić tutaj jakąś rybę. Ja oczywiście nastawiam się na karpia, ale to za chwileczkę już Wam wszystko pokażę, jak się przygotowałem na dzisiejszy całodniowy wypad. Więc zaczynamy wędkowanie.
You gonna be my lover tonight. I take you with me, take you with me. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind.
No dobra, ja już mam zestawy przygotowane. Zaraz Wam właśnie pokażę, jak dzisiaj będę wędkował. Dwie wędki od NGT 3,5 lbs. Jednak tutaj jest to rzeka, warto mieć mocne wędki. Do tego tutaj mam ciężarek centryczny 85 gram z takimi wypustkami, żeby dobrze dolegał do dna. No i oczywiście zestaw, znaczy przypon na fluorokarbonie, tam 0,35 lbs, żeby to było też wszystko mocne. Kuleczka Wafter 12 mm. No i zobaczymy, co rzeka nam przyniesie. O, już dawno na Wiśle nie wędkowałem, jakieś ze 4 lata temu, nawet dalej jeszcze, jak tylko na federy łowiłem, no to wtedy wędkowałem tu bardzo często z moim tatą. Dobra, nie przedłużam więcej. Za chwileczkę przerzucę sobie jeszcze parę razy ciężarkiem tutaj, gdzie będę łowił, żeby sprawdzić, czy tam są jakieś zaczepy, czy coś tam jest. No to będziemy sobie sprawdzać tutaj naszą miejscóweczkę, czy nie ma jakichś zaczepów. Oczywiście sam ciężarek, bez żadnego przyponu, żeby o coś zahaczyć. Sobie tu jeszcze poprawię. Pierwszy rzut oddajemy do wody. Plum, pięknie ciężarek poleciał. Poczekamy, jak nam to na dno opadnie. I powoli sobie przeciągamy zestaw. Najlepiej jakby tu była plecionka na żyłce, ale przyciągamy sobie delikatnie. O, widzimy na szczytówce. Jak szczytówka tak się lekko ugina, tak drga, to są tam jakieś kamienie. O, tutaj jakiś zaczep był większy. O, tu jest zaczep. Widzicie? Tu już puścił ciężarek. Tu jest, przy brzegu samym jest zaczep jakiś. I teraz sobie wiemy, żeby tu przy samym brzegu już nie łowić w tej miejscówce. Przewiniemy sobie jeszcze raz.
No i dobra, teraz druga miejscówka do przesądowania. Tam już mam, mniej więcej będę łowił tutaj na środku, na połączeniu rzeki Soły i Wisły. I tam też wpływa kanał. I rzucamy tutaj drugą wędeczkę, będę chciał stawiać gdzieś tu, o, zeszło mi. Drugą wędeczkę będę chciał stawiać właśnie gdzieś tutaj bliżej brzegu, żeby sobie podnęcić miejscóweczkę kulkami. O. O, elegancko teraz poleciało. Trochę tam za daleko, ale gdzieś tu bliżej będę próbował łowić. I przeciągamy sobie wędeczkę. Ciągniemy delikatnie po dnie. O, tu mamy jakiś zaczep bliżej. Jest jakiś zaczep, ciężarek nam wyszedł. Wiecie, to jest rzeka. Rzeka naniesie tutaj. O, tu też jest jakiś zaczep. Tu też jest. I tutaj dalej nie ma. Przy samym brzegu są jakieś, podejrzewam, jakieś kamienie, jakieś drzewa mogą być zatopione, czy jakieś krzaki, nie? Więc będziemy sobie łowić trochę dalej. Dobra, nie przedłużam. Za chwileczkę Wam pokażę, co będę tutaj kleił na ciężarki. No i za chwileczkę już zarzucam pierwszą wędkę i ciężarek mam tutaj właśnie oblepiony pastą peletową, którą w domu przygotowałem. Na tym Facebooku, na grupie pisałem, jak przygotować właśnie taką pastę. Jest to bardzo fajna sprawa, bo nam nie przekarmia ryb. Ona będzie pracowała i będzie się fajnie rozpuszczać i będzie dawała nam chmurę i na pewno dużo ciekawych zapachów. Jest to świetna metoda ogólnie w porze zimowej, jeżeli chcemy łowić karpie. Jeżeli tam już jest coraz zimniej na dworze, no to wtedy wiadomo, nie nęcimy obficie, tylko tam sporadycznie jakieś tam drobne frakcje, więc taka pasta peletowa świetnie się sprawdzi. Dobra, zarzucam wędkę i czekam na pierwszy odjazd karpiszona. Przygotujemy sobie zanętę do nęcenia procą. Najpierw dajemy tutaj do kotła kukurydzę. Tutaj mam jeszcze pelet. On jest chyba tam rybny. Wsypujemy sobie połowę tego.
Na pewno dosypiemy troszeczkę kulek, oczywiście od Karpexa, do nęcenia. Musimy tu dość obficie zanęcić miejscówkę. Dobrze, że nie ma dużego uciągu, praktycznie rzeka Wisła stoi tu przy brzegu, tylko leciutki jest taki prąd, a tam dalej na środku i tutaj nie ma, więc fajnie, mamy sprawę ułatwioną, nie będzie nam tej zanęty znosić i nie będzie nam spływała, nie będziemy musieli wcześniej nęcić. Wiadomo, zawsze coś tam pójdzie, nie? Ogólnie powinienem sobie te kulki tutaj pokroić, żeby się nie kulały pod nie, ale szkoda mi czasu, więc zapomniałem tego w domu zrobić. Więc będę tutaj za chwileczkę nęcił i pokażę Wam, jak to właśnie będę robił za pomocą procy. No i dobra, będziemy przechodzić do nęcenia tutaj miejscówki z procy i sypiemy. Jedna wędka tu bliżej brzegu, tak jak mówiłem, druga trochę dalej tam. Tata już też wędkę ma zarzuconą. Na razie żadnego brania nie miał, on to tam na białe robaczki łowi i inne tam rzeczy. Ja na grubo liczę na karpiszona. O, tam coś ładnie się spławiło. Dobra, nie zabieram wam czasu, nęcę. Na razie rybki nie biorą, to robimy sobie grilla. Mamy pyszne steki. Świetnie się prezentują. Tata wcześniej w domu zamarnował. I będziemy niedługo sobie szamać na rybkach. No i w pięknej scenerii nad rzeką Wisłą spożywamy smaczny posiłek. Tak wcześniej pokazywałem, grillek wjechał, takie steki, bułka, sosik.
I będziemy spożywać sobie posiłek. No niestety, jeżeli chodzi o ryby, no to nic się nie dzieje. Nie poddajemy się, walczymy dalej, ale nie ma czego co się spodziewać. Niestety jesteśmy nad wodą PZW, a jak wiecie, nad wodami PZW szału nie ma. Nawet tata na jakieś białe robaczki na razie zero brań. Dobra, jemy i odpoczywamy. No i płyną piękne śmieci do nas z Mora Wisły. Tutaj na Jankowicach. Czasami tyle tutaj śmietniska płynie, ale mam nadzieję, że to do nas nie dotrze, bo tu widzę, że to ku brzegu idzie i kręci się tutaj blisko brzegu, więc mam nadzieję, że nie będzie to w obrębie mojego łowiska. O, tata miał teraz branie na białego robaka, bo mu wędkę przerzuciłem, bo mu się już nie chciało przerzucać. I zobaczymy, co tam udało mu się złowić. Coś tam jest. Bo mamy leszcza. Dobra, podbiorę tacie, pomogę podebrać. Tacie się udało złowić takiego leszczyka na białe robaczki. Mała rybka, ale cieszy. Za chwileczkę wpuszczamy go do wody. No i dobra, postanowiłem zmienić zestaw, bo na razie cisza u mnie. Tutaj mam oczywiście ciężarek z oblepionym moim peletem i dałem tutaj <clears throat> przypon na fluorokarbonie, czerwone robaczki, pół kuleczki i tak to się właśnie prezentuje. I zarzucam zestaw do wody. Trzeba kombinować. Śmieci już tutaj nie mam w łowisku, to fajnie, bo troszeczkę ich tu było. O, i teraz trochę dalej. I próbujemy w różnych miejscach łowić, spróbować złowić coś. A tata złowił drugą rybę. Trzecią? Tutaj czekaj, pójdę ci odhaczę ją.
Aha, no daj. Daj no tu. Jaki ostry hak. O, i takie ryby mamy na Wiśle. Krąp. Takie rybki mamy na Wiśle. To jest jakaś padaka. Padaka, dno i wodorosty. Uciekaj. Drogi maluszku. Pogoda jest świetna, no widoki piękne. Fajnie się tutaj siedzi. Miło, przyjemnie, no ale chyba na feder przyjechać sobie, połapać tej drobnicy. No tak wygląda piękny syf, piękne śmieci zostawione przez wędkarzy, nie? No na pewno nie przez turystów, bo nad Wisłę sobie tu nikt nie przyjeżdża pospać, żeby naśmiecić. Widać, że to są słoiki, butelki, te puszki po kukurydzach i co, pełno butelek po wódce. Masakra. No jak tak będziemy dalej szanować środowisko i miejsca do wędkowania, to będziemy w syfie łowić, nie? Ale niestety, taki mamy klimat w Polsce. Lipa straszna. Jak widzę coś takiego, to aż mnie coś strzela. Tak widzicie za mną kupa śmieci. To jest po prostu jakaś porażka. Tacy wędkarze to naprawdę dno i wodorosty. To nie są wędkarze, tylko jak dla mnie pseudowędkarze, którzy potrafią śmieci przywieźć, a potem walnąć w kąt i zostawić. To jest lipa, dno i wodorosty. Rybki niestety na razie nie biorą, nie współpracują tutaj z nami. Tata łowi też na federa, no i nawet na białe robaki nic się nie dzieje. U mnie na karpiówkach coś w ogóle lipa. Jest chwila czasu, żebyśmy mogli sobie porozmawiać. Pamiętajcie, że moje filmy karpiowe są o tematyce oczywiście karpiowej, gdzie pokazuję, jak próbuję łowić karpie na wodach PZW. Nie zawsze mi się to udaje. Przede wszystkim pokazuję filmy też, na których nie ma ryb, bo uważam, że warto takie filmy pokazywać i pokazuję realia, jakie są wędkując na wodach PZW. Zapraszam też na grupę na Face'a, prowadzę już ją kilka parę lat, gdzie tam możecie napisać post i tam Wam pomogę dobrać jakiś sprzęt wędkarski, który miałem, na którego kiedyś wędkowałem, bo dość dużo tego sprzętu udało mi się przetestować. Pamiętajcie o subskrypcji, wciśnijcie dzwoneczek i łapeczkę, aby mieć powiadomienia o nowych filmach. I oczywiście zachęcam Was do komentowania moich filmów, dzielenia się różnymi też spostrzeżeniami, gdzie byliście na rybach, co udało Wam się zrobić. Może twierdzicie coś, że ja coś źle robię, jeżeli chodzi o przypony. Pomóżcie mi też doradzić, żebym mógł złowić moją wymarzoną życiówkę z wody PZW. Zachęcam Was do takiego właśnie komentowania, abyśmy tutaj na tym kanale mogli stworzyć taką społeczność, gdzie będziemy nawzajem sobie pomagać. A jeżeli chodzi o to łowisko, no to dzisiaj jest kaplica tragiczna. Jestem mega, mega zniechęcony i nie wiem, czy już więcej przyjadę tutaj nad Wisłę, bo nawet jeżeli na białe robaki żadna drobnica nie bierze, to o czym mówiąc tutaj, żeby jakiś karp pobrał. Nie mamy pewności, czy tutaj w tym obrębie, gdzie wędkuję, czy się w ogóle jakieś kręcą ryby. Szkoda, że nie zabrałem ze sobą echosondy, bo mógłbym sobie bardziej przesądować tą wodę. No ale to taka szybka, całodniowa zasiadka z moim tatą. Jeszcze 2 godzinki przed nami i będziemy się zbierać do domu. Może przez te ostatnie 2 godziny uda się coś złowić.
Also on the faces of people going by, I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. What a wonderful world.
No i dobra, wracamy z zasiadki z nad Wisły po całym dniu. Mi nie udało się wypracować żadnego brania. Tata przez cały dzień złowił tylko 3 ryby, 2 leszcze malutkie i 1 okoń. Jak dla mnie ta Wisła już to jest stracona. Kiedyś tutaj przyjeżdżaliśmy, łowiliśmy piękne ryby, jak jeszcze nie nagrywałem na YouTube. A teraz to jest wielka, wielka, wielka padaka. Zresztą, jak na PZW, nie jest lekko. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zostawcie łapeczkę, wciśnijcie dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o nowych filmach. Widzimy się na następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!